Siemano, z tej strony Minecraft Skull i witam Was w szóstym odcinku z serii Minecraft Minigame. Dzisiaj wziąłem coś innego niż Splek i Survival Games, tylko szukałem na tego serwera dość długo. HideNSeek. Co to HideNSeek? Już Wam mówię. HideNSeek to mniej więcej w tłumaczeniu na polski gra w chowanego. Polega to na tym, że gracze wchodzą na arenę i zmieniają się w bloki, że inni gracze widzą, że są blokami. Na przykład jestem crafting tablem i ja muszę ukryć się w jakimś miejscu, stać chwilę, wtedy zmieni się w taki solidny blok, jak na przykład jak ten crafting. I inni gracze muszą mnie znaleźć i możemy wybrać sobie arenę. Zmieniamy się losowo, czyli raz możemy być crafting tablem, raz pajęczyną, raz jukeboxem, raz liśćmi. To jest, wiecie, to tylko zależy od serwera. No więc ja jestem już na spawnie, tak właśnie, jestem już na spawnie tego HideNSeeka.
Maciek, a zagrasz na tym?
Wchodzimy na arenę, IP może wam podam. Jak widzicie, coś słabo jest. Tutaj mamy dwie osoby, trzy osoby mamy, cztery. Ta mapa już się zaczęła, wiecie, możemy wejść na jakiegoś HideNSeeka. Tutaj jest 9 osób, możemy na tego dołączyć, bo zaraz pewnie się zacznie. I ja wam powiem, że dużo negatywnych komentarzy jest, nie zwracam na nie uwagi, ponieważ mnie motywują tylko komentarze takie miłe. No wiecie, takie. Okej, więc czekamy, aż się arena zacznie. Około godzinę temu wróciłem ze szkoły. O, i teraz jestem, weszliśmy na inną arenę, jestem teraz lampą. I widzicie, bardzo fajny świat zrobiony z gliny. Z najnowszej gliny. Jest z wełny. Wszyscy wyszli. Wszyscy szukający wyszli. No nie fajnie, powiem. Nie fajnie. Dobra, idziemy na jakąś arenę. Nie wiem, która to jest arena.
Co jest?
Zaraz zobaczymy. 11. Tak, jesteśmy na arenie 11. Dość dużo aren, jak widzę, tutaj jest Survival Games. Możecie być trochę cicho, to proszę. Tak, no. Teraz możecie się zapytać, czy chcecie IP, czy nie. Ja wam mogę to podać, ja wam nie muszę podać. Bo no wiecie, niepotrzebnie. Nie, to znaczy, jeżeli chcecie wiedzieć, jaki to serwer, no, znowu jesteśmy lampą, znowu na tym serwerze. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jakie to jest IP, no to wam podam, jeżeli nie, to nie. Dawajcie łapki w górę, tu jest jakieś miejsce na drewno najlepsze. Muszę się szybko... O, mojemu tacie telefon dzwoni, jak coś, przepraszam.
Okej. No niestety, nie, to jest głupie! Gdzie tu są, jest dużo osób.
O.
Tu jedna, tu cztery.
No cześć!
No, tak, więc jest ze mną mój brat i moja siostra. Przywitajcie się.
Siema.
Cześć!
Siemka.
Więc dopiero co wróciliśmy z szkoły.
Parkour!
Mój brat wrócił ze przedszkola.
A ja też ze szkoły.
No przecież mówię, że wróciliśmy ze szkoły.
A Szymon z przedszkola.
No tak. Także teraz nie mów.
Maciek zdał do czwartej klasy. Ja do pierwszej. Ej, teraz mamie.
Nie, tak naprawdę zdałem do szóstej klasy.
A, bardzo śmieszne.
Powiem wam, że zdałem do szóstej klasy. Pewnie się cieszycie.
Nie, do czwartej.
Dobra cisza. No, zaczęło się! Jestem kowadłem, jestem kowadłem! Super, super, super. Kowadło ma zawsze dobre jakieś mięso. No nie lubię tej areny, ale cóż, no. Gdzieś tu, o jest, o jest, nie, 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 kowadło ma lepsze miejsce, tak. Więc zaczynamy.
Kowadło! Lubię.
Boże, ile itemów. To są takie pokoiki, gdzie są najlepsze dla kowadeł, bo strasznie dużo kowadeł się w nich może ukryć. Ale jak się napisze taki czerwony ekranik, że już szukają, już są szukający, no to jest bardzo źle. Tu jest, no, już zaczęli szukać. Teraz shift, uwaga, słuchajcie tego dźwięku. No i teraz zmieniłem się w solidny blok, czyli jestem takim jakby klockiem. Widzicie, mam taki jakby dziwny hełm i przebitą buźkę. No, także mam miecz, którym mogę odbijać ludzi i kowadło. Tak, na sobie, na głowie. I jakbym nie wiedział, jakim jestem blokiem, to też mam tutaj blok. No i musimy czekać, ale jak przyjdzie tutaj szukający, to będzie bardzo źle. Też możemy... O, już go uderzają. Tak, ale ja poczekam, a jak podejdzie, to go rąbnę mieczem.
Ja ci tego nie radzę.
Co ja mam? Odrzut na trójkę. Jakbym miał odrzut na dziesiątkę albo na piątkę, chociaż to by po prostu koksił gości. Zostało nam 260 sekund. Szukających jest dwóch, a ukrytych jest 14. Także myślę, że na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze. Powiem wam teraz o niemiłych komentarzach. Dużo ludzi, ja nie zwracam uwagi na takie komentarze. Już automatycznie mówię, nie zwracam komentarze typu bluźnierstw, które mogą się pojawiać. Nie chcę takich komentarzy, ponieważ
Jestem odpana.
mogą oglądać mnie nie tylko duże osoby, ale też i małe. Ale to nie w tym rzecz. Jeżeli chcecie wyrazić swoją opinię, że no, że... O, uwaga!
Jak skoczymy, bo teraz myślałem, że jest tak jak na serwerze premium. No więc jak napiszecie miły komentarz, to to mnie motywuje, nagrywam więcej filmów. Coraz częściej. Jeżeli piszecie niedobry komentarz, to rozumiem, że coś źle zrobiłem. Ale nie róbcie mi trolli i innych głupkowatych rzeczy, bo ja na to nie zwracam uwagi. I nie zwracam uwagi, ja wiem, o co za idioci próbują mnie trollować, nie będę na to zwracał uwagi. Także nie próbujcie, nic nie będę robił. Zostało nam 190 sekund. Tak, zostało nam 190 sekund. Ukrytych zostało 12, szukających dwóch. Cały czas jest tak samo. Widzicie, możemy kręcić myszką. No, fajnie. To co możemy teraz? O lol. O, już widzę dwóch szukających, są za mną. Admiral Kazik. Admirał Kazik jest. I gdzieś jeszcze tutaj widziałem takiego jednego, co szukał. O, jest drugi, jest drugi. O lol, o lol. Tam, oni tam idą, idą. Oni wiedzą gdzieś, że jestem może. Może nie ja. Może kogoś znaleźli. W każdym razie widzę, że ktoś już tam próbuje iść. Ma na imię Wafelek TV. Wafelek TV.
Moi tacie, nie bądź waflem!
O, złapali jednego!
Kup wipa.
Znaleźli Saczefa. No, ale wyszedł z gry. Także cały czas jest dwóch szukających. No, cały czas ten admirał Kazik tam stoi. Pewnie jest w pajęczynie i w kółko tam siedzi. Ale mi się nudzi i zaczynam ruszać. Chociaż wiecie co? Nie, nie, nie. Lepiej nie, bo mnie znajdą. Chociaż wiecie, ja już mógłbym gdzieś iść do innego miejsca.
Nie!
Chociaż wiecie co? Nie, może jednak nie. No. Bardzo fajne. Chociaż wiecie co? Ja bym chciał zrobić jak coś, żeby pójść do innego miejsca. To iść do innych miejsc.
No, tak, czyli chcesz, żeby cię złapali.
A jak się ktoś pojawi, to go mieczem na trzy odrzucę. Olol. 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 Już widzę szukającego. Już widzę szukającego. Tam jest nieźle. Tam jest olol. Wii, plum. Tak. Tu się schowałem, ale niestety mnie znaleźli. Kowadłem jestem, no to fajnie. Ale czy kowadła mają gdzieś...
5 kowadeł.
O, Wafelek TV! Uda nam się, bo nas jest trójka. No przegra, przegra, szukający przegra. Rzucają się na nas itemy.
Lol. On ucieka, bo się boi nas. On się boi.
Wafelki drzwi.
No, już dostał, już dostał. Oni mi go zabiją. No. No, chyba go zabiliśmy. O nie. Nie, jeszcze go nie zabiliśmy. Jeszcze tu gdzieś jest. O, prezes jakiś zabił szukającego. Ja nie mogę. Tutaj takie dobre miejsce jest. Tu jest dużo szukających. O lol. Tu, o lol. Ojej, o nie, o nie, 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 nie. Pał. O nie, no zabił mnie. Nie, no nie, to było podłe. Już mam plan, gdzie oni są. Już wiem, jedna chyba osoba jest. Gdzie? Gdzie jest jedna osoba? Jak widzicie, mam tu menu items. Może być włączone. Ja to nie przeszkadzam. No i nie, lead, gorsos. Nie, wszystko jest, wszystko. Wszystko normalnie jest. No. Także, co, gra się skończyła? Wygrali ukrywający się, tak? A i mamy 10 minut. To może w kolejnym odcinku zobaczymy się znowu. Ale wiecie co, już wolę zająć arenę, bo później będzie trudno zająć jakąś arenę. A jak widzicie, o, tu jest jakaś wolna, tu jest jakaś wolna, jest. Także zobaczymy się w kolejnym, przepraszam, nie jestem Łukasz, odcinku. Bye!